Their castles had grown tall and magnificent, but in the end, buried them alive. War between the ruling mages, blinded by their growing might, raged for centuries. But their recklessness had a price. Warring races, forced to call a truce, cast a powerful spell to keep their shattered world in balance. To achieve that, however, they used all the remaining resources of magic. Without their powers and their home, over centuries, refugees of the world they knew regressed into primitive tribes. Yet, now is the time of change, and new mages are born like a spark of hope. There are others like you, and along with the magic, the old conflict has also returned. Now, the fate of Driftland lies in your hands.
Hej ekipa, witam was w Staniu, witam was serdecznie w sobotnich premierach. Jak pewnie zauważyliście, ogrywamy Driftland The Magic Revival. Gra, która została wydana w kwietniu 2019 roku. Wyjątkowo trafia na kanał, bo zażyczyliście sobie jakiegoś RTS-a, a ja tą grę już długo, długo czekałem, żeby wam zaprezentować na swoim kanale, aby wam pokazać, jak ja, Staniu, steampunkowy Staniu, zmierzy się z magią Driftland. Zobaczymy, jak nam się będzie grało. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Jeżeli wam się będzie podobało to, co ogrywam, pamiętajcie, zostawcie łapkę, zostawcie komentarz i dajcie znać swoim znajomym, że właśnie u mnie można zobaczyć w pełną wersję Driftlandu, bo mam nadzieję, że przejdziemy razem kampanię od początku do końca.
Jeżeli chodzi o opinie na Steamie, jest ich może niezbyt wiele, ale w większości są one pozytywne. Są dobre i lepsze, są też niektóre mieszane, ale ogólnie sam odzew do gry jest bardzo dobry. Jeżeli chodzi o wydawców, to pewnie zauważyliście, że Start Drifter wykonał właśnie tą grę i serdecznie Was do niej zapraszam. Gra jest dostępna na Steamie za 70 zł. No ale dobrze, o co chodzi w samej grze, to już zobaczmy w samej fabule. Oczywiście zaczynamy po kolei od ludzi, później ciemne elfy, krasnoludy, a później wielka tajemnica. Światło w ciemności. Emryk postawia lekko duchem, dla którego nadchodzące negocjacje były zabawą, jednakże był zaskakująco zaangażowany w naukę nowych czarów do odnalezienia antycznej księgi magii Grymuaru z Helionu. Chwasty głupoty wyrastają na głębie młodości. Wygląda na to, że ani jego brat, ani przedwieczny artefakt nie byli w stanie tych chwastów wykorzenić. Staraliśmy się. Wiedziałem, że ten sojusz będzie wymagał odpowiednich władców i połączonych sił obu ras. Niezależnie od dzielących je różnic. Tak, rzadkie, nieważne. Wróćmy do tamtego spotkania. Emeryk przemieścił rodzinę w wyspę daleko na północy wschód, na granicę zapomnianych kresów. Opustoszały region pomiędzy Królestwem Ludzi a bagnami Strzeliny. Ciemne elfy, miejsce doskonałe na spotkanie. Lecz ziemie te nie były opustoszałe i znacznie bardziej niebezpieczne niż kiedykolwiek mógł przypuszczać. No dobra, jak widzicie, jest dialog dwóch prawdopodobnie dawnych magów, tak mi się wydaje. Ale celem jeśli zwiększy liczbę pojemności do 70, spotka się z Shailą, Urias musi przeżyć. I poziom trudności mamy różne, czy mamy adept magii, ciemny mag, wielki mag i arcymag. Wiecie co, nie pójdę w arcymaga, ale wielkim magiem to ja zawsze chciałem zostać, więc rozpocznijmy. I mamy Oko z Kanmur. Powinniśmy spotkać Sheilę, kapłankę ciemnych elfów, na jednej z tych wysp. Musimy znaleźć dokładnie miejsce spotkania. Urias, odnajdę to miejsce spotkania. Czekam na twoje rozkazy, Emryku. Oko z Karmur. W międzyczasie powinniśmy zwiększyć populację królestwa. W końcu w kupie siła. No dobra, ale oczywiście my nie chcemy żadnego samouczka, tak, jestem pewny. Z tego względu, że samouczek udało mi się ogarnąć, użyłem moich zdolności i oznaczyłem fioletowym okrągleniem mapę Sheila. Powinniśmy pojawić się gdzieś w tym obszarze. No i dobrze, dobrze, dobrze. Kiedy spotkamy Sheilę, będziemy mogli ustalić warunki sojuszu i ludzi i ciemnych elfów.
No i dobra, jeżeli chodzi o mapę. Tak wygląda cała mapa. Jak widzicie, jest gigantyczna i ten tutaj pięknie ten teren musimy zwiedzić. Jak widzicie, jest naprawdę na bogato. I teraz tak, mamy nasze królestwo, które jest na latającej skale. To jest nowość. To jest nowość i powiem wam szczerze, że to jest bardzo fajna nowość. Fajnie wygląda, tu źródełko wybijające, tutaj skały się unoszące i wszystko spowite magią, trzymające się w ukupie. Gdyby nie to, to byłoby naprawdę słabo. Tu mamy jakiegoś naszego bohatera. Uwaga, wszystkie nasze jednostki mają w pełni wolną wolę, czyli my tymi jednostkami nie możemy sterować, my możemy je rekrutować, my możemy je ulepszać, na przykład stawiając różnego rodzaju struktury, o których sobie jeszcze dzisiaj powiemy, ale my nie możemy sterować bezpośrednio. Sterowanie, wysyłanie na przykład jednostki, na przykład takiego naszego Uriasa, gdzie na przykład chcę go wysłać on na przykład do zwiedzenia tej okolicy, robimy tutaj przez takie znaczniki, które nas kosztują oczywiście monety, 10 monet i wyznaczam, że słuchaj, chcę w tym miejscu, żebyś poleciał na eksplorację. I on sobie leci. Ja nie mogę mu nakazać na przykład, słuchaj, skręć w lewo, skręć w prawo, uniknij czegoś. Tego nie mogę. Twoje imperium stanęło przed realną groźbą głodu, mój magu. Możesz uniknąć katastrofy, ulepszając budynki produkujące żywność lub przypisując do nich większą liczbę robotników. Tak, a właśnie, tutaj zaraz się tym zajmiemy. Słuchajcie, mamy tak wyglądającą strukturę. Tutaj mamy nasze ilość, populację, domy, przestrzeń życiowa, ile chat mamy, kiedy mogę zbudować, maksymalną ilość chat, jaką mogę zbudować. Tu mam żywności, kasa i tak, mana, drewno, kamień, węgiel, żelazo, diamenty i rubiny. Mamy czas spowolnienie. Jak słyszeliście zapewne, muzyka też się dostosowuje do tempo gry. Tu jeszcze mamy wskaźnik reputacja. Reputacja bardzo istotna, bo dzięki temu, jeżeli jesteśmy popularni, to ludzie do nas przychodzą i chcą nam płacić. Jak nie, no to wiecie, jak się to kończy. No i to wszystko ma znaczenie, to naprawdę ma wszystko znaczenie. I tu jeszcze mamy punkty postępy, łączny przychód 0. Warunki zwycięstwa. Urias musi przeżyć ochronienie nasz zamek, oddać Shailę, zwiększ populację. No to akurat spoko, tutaj mamy fabularnie, gdzie tu właśnie opis, co czytaliśmy i jeszcze tutaj mamy ścieżka postępu, czyli w pewnym sensie drzewko technologii, które możemy rozwijać. Tylko nie wiem, czy to jest kwestia, tego nie rozgryzłem, czy to jest kwestia wykluczania się, czy na zasadzie, że mogę wszystko. To się pewnie dowiemy w trakcie. No i dobra, i tutaj jeszcze mamy listę jednostek, czyli mamy Natana jakiegoś.
Oko wyświetla listy wszystkich twoich, czy jakiegoś mamy chłopa pańszczyźnianego, który nam pomaga. I mamy Uriasa, który sobie tu lata i eksploruje te tereny. Jak widzicie, trochę tam znalazł zasobów, więc fajnie byłoby, gdyby tutaj faktycznie to ogarnął. I tutaj druga rzecz, czyli mamy podział obowiązków i na przykład chcę więcej ludzi na przykład na kasę, a na przykład chcę więcej jednak do jedzenia. Ale jak widzicie też, mimo tego wszystkiego, że wziąłem na full, to i tak nie produkujemy wystarczającej ilości jedzenia. No i dobra, pora to ulepszyć, więc mamy ulepszenie, ulepszamy to w takim razie to gospodarstwo i magicznie ulepszam, magicznie to rozwijam. Jak to fajnie wygląda. Jak ta magia, oczywiście magia wyciąga spod ziemi, wszystko spod ziemi się wynurza. Ja nie wiem, czy tam jest jakaś, tam jakieś dziwne warsztaty, które produkują te części. Ja się nie czepiam, żeby nie było. No i teraz jak widzicie podnieśliśmy to i teraz możemy zwiększyć do maksymalnie 10 i od razu jest na plusie jedzenie. No i tak ma być, tak ma być. Tym samą drogą zróbmy, żeby powiększyć naszą populację według zadań, więc ulepszamy, ulepszamy i jeszcze raz ulepszamy, bo chcemy jak najwięcej tutaj pozyskać naszych ludzi. Mamy aż wprowadzić nasze konto 70 ludzi. No i dobra, moi drogi Uriasie, czy tam coś znalazłeś? Znalazłeś. To teraz ja ci każę, mój drogi, zajmij się tym. Proszę tutaj wysłać się na atak. Ja chcę zobaczyć, proszę bardzo, tutaj zdobyć tą skrzynię ze skarbami, cenne zasoby tam czekają. A my tymczasem mamy maksymalnie 35, więc ludność przybywa do naszego zamku, bardzo się cieszę. A ja sobie najmę, w sumie mogę tutaj mamy, to jest posterunek kuszników, w którym sobie najmiemy kusznika. Ranga, punkty życia, obrażenia, szybkość ataku, zasięg ataku, zasięg widzenia, dzienny koszt, a najmijmy się jednego ekstra kusznika, przyda się. Kolejną rzeczą, jaką potrzeba, to na pewno struktury budowlane. Na przykład chcemy więcej domów, to już widzę. Tylko co ciekawe, ten dom, jak widzicie, macie, dzienny koszt jest minus 5. W momencie, kiedy ja go stawiam, mamy dzienny koszt minus 7. Więc im dalej od naszej twierdzy, od naszego zamku, czyli tak naprawdę granicą jest ten most, tym droższy budynek. To samo tutaj będzie mi kosztowało, tym tu 7. Jeżeli będę miał kolejne wyspy, to w zależności od tego, jak to połączę, ale o tym za chwilę. Teraz bierzemy się za budowlę przemysłowe, czyli gospodarstwo. Mamy jedzenie, drwala, mamy, to jest oczywiście tutaj drwal jest tutaj, z drwala mamy ten drewno oczywiście, no i kamieniarz. Kamieniarza potrzebujemy właśnie do ulepszeń, bo bez kamienia to my sobie możemy nagwizdać, a nie poulepszać, bo wszystko to nas kosztuje zasoby.
Na przykład ten dom kosztuje nas na ulepszenie 4 i 12. Swoją drogą pewnie się zastanawiacie, dlaczego ulepszam, a nie buduję kolejne. Jeżeli buduję dwa domy, każdy ma 7 utrzymanie, czyli łącznie 14. A w momencie, kiedy jeden dom ulepszę, ten dom jest nieulepszony, mamy limit populacji 5. Ten dom ma ulepszenie, limit populacji 10. Prawda, że się to opłaca? No to ulepszamy. Ulepszamy, nie kombinujemy, no i chcemy dużo, ale chcemy to naprawdę dużo kamienia, więc ludzi, ludzi, dajcie nam ludzi, kamieniarze ulepszamy. Wiecie co, w sumie, a ulepszamy, czemu nie, niech będzie. Wyburzenie, a przepraszam, umiejętność kusznik zdobył, a tak, bo nasz tutaj Urias zdobył chyba tą skrzynię. Tak, tutaj była ta skrzynia, którą ogarnął i mamy wyburzenie, skarb został wybrany, punkty postępu, doświadczenie, miecz próby. Tak, bo to był skarb, to taki mieczyk wbity w ziemię, tak coś ala z jakiejś takiej mitologii brytyjskiej czy coś. Twoje imperium stanęło przed realną groźbą głodu. No przepraszam bardzo, mamy 97 chleba, co ty tam ściemniasz? Nie denerwuj ludzi. Tutaj mamy za to do ataku kolejny punkt. Przejmijmy ten budynek poprzez atak. Dobra, wysyłamy. No i co dalej? Co dalej? Oczywiście, że trzeba by troszkę ogarnąć jedzenia, bo skoro my mamy w tym momencie na full ludzi, a tego jedzenia nie ma, to zacznijmy, zbudujmy też gospodarstwo. To gospodarstwo, wiecie co, to ja sobie zbuduję chyba gdzieś tutaj, albo jakbym chciał postawić kolejny dom, to ten dom mogę sobie postawić tak. Dobra, to postawmy ten drugi dom i tutaj dalej zbudujmy gospodarstwo. I proszę bardzo, dzienny koszt minus 7, niech zbudują. Budujcie, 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 a my się rozwijamy dalej, odkrywamy. I jak widzicie, już atak wykonany, super. I ten budynek należy do nas. Tylko jak widzicie, nie mogę tu nic rekrutować, bo jest odłączony od imperium. A co to dokładnie oznacza? A mianowicie to, że my mamy tutaj, słuchajcie, dostęp jeszcze do magii. Magii ofensywnej. Szkoła żywiołów na przykład pozwoli nam tutaj zająć się tym kolesiem. Kula ognia. O, ucieka, ucieka ptaszyna. Możemy też defensywnie leczyć. Możemy jeszcze tutaj jakieś magia oka i jakieś portale stawiać. Wszystko zależy oczywiście od poziomu. Dobra. Czar zwany Bramatera pozwala ci otworzyć w zasięgu twojego widzenia dwa portale. Każda jednostka może swobodnie przemieszczać się między nimi, a jeśli połączysz tym sposobem niezależną wyspę z tym imperium, stanie się ona jego częścią, dziecią magii. Czyli ten portal możemy zrobić na przykład tu postawię i chcę, żeby na przykład było połączone z tym. Da się? Da się. To wiecie co, w takim razie zróbmy takie połączenie i proszę, to imperium, ta wyspa stała się moja. To jest jeden sposób łączenia. No ale to oczywiście, to tak jak widzicie, jest jakiś zasięg, którego nie przekroczę. Po prostu nie mam siły, bo chyba zamek to wyznacza, z tego co się zorientowałem.
Natomiast możemy zrobić to jeszcze inaczej, użyć magii tajemny nurt i na przykład zaznaczam sobie tą wyspę i chcę, żeby ta wyspa stała się sąsiadem naszych tutaj. Tutaj, proszę bardzo, 75 i tą wyspę przesuwamy elegancko, podoba mi się ja ta animacja, tu zderzenia, magia, tutaj iskry, kurczę, naprawdę gra jest dopracowana. Podoba mi się ten system i tutaj musimy teraz tylko tą wyspę to przyciągnąć i będziemy się dalej w to bawić. A póki co biorę się za kolejne ulepszenia, bo tutaj musimy gospodarstwo ogarnąć, bo jedzenia nam, moi drodzy, brakuje, jedzenia nam brakuje, więcej jedzenia. Tak a propos, teraz mamy dostęp właśnie do tego Raven Nest i mogę sobie zwerbować kruka. I kruk zostanie zwerbowany i zobaczmy, co się stanie, jak kruk się tu pojawi. Czy będziemy mogli sterować bezpośrednio tym krukiem? Oczywiście, że nie. Tak jak powiedziałem, wszystkie jednostki mają własną wolę. Nie możemy krukiem sterować. Już kruk został zrekrutowany. Tak, stworzenie czeka na jeźdźców. Właśnie, kruk potrzebuje jeźdźcy, a jeźdźca, czyli nasz kusznik, nadchodzi. Mogą być to kusznicy, mogą być to zwykli rycerze, ale o rycerzach to zaraz sobie powiemy, bo ja tego struktury, słuchajcie, jeszcze nie zbudowałem. Muszę zbudować garnizon rycerstwa, czyli mamy strukturę, która będzie tak jak tutaj kuszników produkujemy, tak tutaj będziemy mogli rekrutować, kuszników produkować, tak, kuszników rekrutujemy, tak tutaj rycerzy. A nasz kusznik, tak a propos, właśnie ujeżdża sobie tego ptaszka. Kruka, tak a propos. Teraz pora na mały pojedynek. Oczywiście Urias świetnie sobie radzi, ale w sumie możemy też się pobawić. Troszkę tej many zużyjemy, ale zobaczycie w efekcie, jak ładnie to wszystko wchodzi. No po prostu miód, cud malina i walka wygrana. I teraz Urias odkrywa kolejny skarb. Tutaj co za skarb? Kufer monet. Nie wiem, czy tylko monety, czy coś więcej. Zobaczymy, zaraz odkryjemy. I monety, 180 monet i 3 punkty, czyli znowu mamy ścieżka postępu. Możemy już odblokować. Mamy tutaj splatane zaklęcie, zmniejsza koszt twoich czarów o 20% many, albo zmniejsza koszt otrzymania budynków o 1 złota. Ale zróbmy to i niech będzie, niech tak zostanie. W takim razie proszę, odkryte. Bardzo fajnie. I teraz pytanie, czy wy zaatakujecie tą jednostkę tutaj, czy nie? Chyba nie. Każda akcja, każde, jeżeli chodzi o atak, mogę pojedyncze wyspy. A zrzućmy się teraz na tą. I tutaj też mogę tych znaczników więcej wyznaczyć, więc jest całkiem spoko. Tu też mogę. I tutaj decyduję też o priorytecie ataków, ale to na spokojnie. Tutaj najpierw wytłuczmy tych.
To jest spoko, więc niech sobie tutaj zrobią zabawę. Tutaj też już kolejne pokonanie, kolejne zasoby, wyburzanie, poziom pierwszy dla kusznika mamy wbity całkiem spoko. Bardzo mi się podoba tutaj. To jest ciekawe jedna rzecz. Tutaj kolesie są z toporami i o dziwo dosięgają kolesia latającego. Nie wiem, o co chodzi, ale niech to będzie. Przepraszam bardzo, jaka jedna z bram coś ulegnie zniszczeniu? No to dobre, ciekawe. Okej, czyli jednak to też ma czas utrzymania, czyli nie mamy nieskończonej tej bramy. Dobrze wiedzieć. Dobrze wiedzieć, no ale w sumie nie ma aż takiej potrzeby. Dobra, czy tu już wytłukliśmy wszystkich? No jeszcze walczysz, gość. Dobra, udało się. Wbiliśmy poziom, teraz lecimy tutaj i zdobyliśmy studnia szeptów, rozkwit dostaliśmy dla czarodziejów. Nie wiem, co to oznacza, no spoko. I dostaliśmy jakieś duszki. O, miło. Zjawię takie, tak strzegą przyjemnych struktur przed twymi wrogami. Potężni sojusznicy, mój drogi magu. No to świetna informacja. Teraz chciałbym, żeby się zająć tym oto garnizonem. Czy jest tu ktoś? Urias. Aha, ty wracasz do domu. No dobrze, to w takim razie my kontynuujemy rozbudowę, bo brakuje nam tylko dosłownie 5 punktów, a kuszników przydałoby się troszkę zrobić. A może zrobimy jednak rycerza. Zrekrutujmy jednego rycerza, bo tutaj kuszników, jak widzicie, nie mamy możliwości. Ale propos, skoro jesteśmy przy rycerzach, mamy jeszcze możliwość zrobienia kowala. Kowal, tak jak powiedziałem wstępnie, daje nam możliwość ulepszania. A może tego nie powiedziałem. No nic, w każdym razie słuchajcie, mamy możliwość ulepszania jednostek. I tutaj ten rycerz i kusznik mogą tutaj przychodzić do kowala i ulepszać się według tego, co my o czym zdecydujemy. Na przykład chcemy, pokaż umiejętności u kowala, umiejętności dla rycerza. Mamy kub umiejętności harcia, przywraca 60 punktów życia dziennie, albo smak stali, zwiększa obrażenia o 3, albo dodaje 10 szans na zablokowanie ataku. To wiecie co? Dajmy to, smak stali. I jak widzicie, rycerz już się kieruje właśnie do kowala. W taki oto elegancki sposób. Spoko, podoba mi się. I już uwaga, znikł. I nagle będzie kolega ulepszony. I już jak widzicie, on jest tu ulepszony. Smak stali właśnie otrzymał. No całkiem spoko, podoba mi się, że właśnie tak to działa. Dosyć wygodne, przyjemne i obrażenia mamy, pancerz mamy. Super. W takim razie tylko pytanie, czy ja mogę tutaj wybrać więcej oczywiście zdolności. No ale w tym momencie nie mamy kogo już zrekrutować. Jeden z sposobów, tak jak wam powiedziałem, jest możliwość budowania tych portali, teleportów, ale innym możliwością jest po prostu zbudowanie mostu. Może być to most drewniany, może być most kamienny, wszystko w zależności od tego, jakie macie surowce i co dokładnie, czy bardziej wam zależy na byle jakim połączeniu, czy jednak bardziej solidnym. To zbudujmy teraz ten most i dzięki temu możemy zrekrutować kolejnego kruka.
Tylko niech się to zbuduje. O, podoba mi się ten efekt budowania, taki przez tą magię. Nawet fajny, nawet spoko, nie mogę narzekać. Ta kolega się kręci, bączki kręci. Widać, że się nudzi, zamiast się wziąć do roboty. I mamy, dzięki temu połączyliśmy i wyspa położyła plus 100 do majątku, no 1,2 tysiąc, 1,2, spoko. Zrekrutujmy w takim razie kruka. Dzięki temu nasz rycerz, który tutaj gdzieś się kręci, będzie mógł się poruszać jeszcze lepiej. A póki co, można by ten garnizon ulepszyć. Wiecie co, a dorzućmy jednego kolesia, nie pogardzę tutaj i pokażę umiejętności i dlatego na przykład kupię blok. I zobaczymy, jak z tym blokiem będzie się on tam czuł. Ciekawe jest to, że każda z wysp ma też limit ograniczonych budynków, do których można postawić. Tutaj na przykład nie mogę więcej budynków postawić, bo mi nie pozwala. Natomiast tutaj jak najbardziej może, więc tutaj jeszcze się mogę zbudować. I to będzie to wszystko, jeżeli chodzi o zaliczenie tego, zwiększenie populacji, bo to pozwala nam już w tym momencie osiągnąć pułap 70 pracowników. Zobaczymy, czy możemy jeszcze coś więcej w tym temacie. Zobaczymy, zobaczymy. Chciałbym troszkę, ewentualnie jedzenia troszkę. I mamy 70. Oczywiście musimy poczekać, aż przybędą, bo to nie jest tak hop siup. I mamy 70. Mamy zaliczone questy, ale co dalej? Musimy odnaleźć Shailę. A gdzie ta Shaila się kryje? To jest dobre pytanie. Odsłonimy mapę jeszcze bardziej. Ta Shaila jest gdzieś w tych terenach. A póki co tego jest o wiele, wiele więcej do odsłonięcia. Moi drodzy, właśnie tak się zapowiada gra w Driftland. Zobaczymy, jak nam się będzie dalej rozgrywało. Mam nadzieję, że ten odcinek się Wam spodobał. Jeżeli tak, zapraszam Was do łapkowania, do polecenia i do komentowania. Dajcie znać swoim znajomym, że u mnie ten Driftland jest i można fajnie zobaczyć, jak go ogrywamy. Za dziś Wam jeszcze raz dziękuję. Pozdrawiam Was, Staniu. Hej, hej!
Now, the fate of Driftland lies in your hands.